Dzień dobry, Joanna Węglarz na kanale Fabryka Relacji. Dzisiaj o takim temacie, który często mi się trafia w gabinecie, ponieważ pracuję z dziećmi jako psycholog i zdarza mi się, że rodzice, którzy na początku trafiają do mnie na konsultację i mają przyjść później z dzieckiem, zadają mi takie pytanie, jak poinformować dziecko o tym, że pójdzie do psychologa, jak je najlepiej na taką wizytę przygotować. E, Powiem trochę o tym, zależnie od tego, ile lat ma dziecko, bo trochę inaczej będzie z trzylatkiem, a, a troszkę inaczej będzie z dziesięciolatkiem czy z, z nastolatkiem, e, ale pewne rzeczy będą wspólne. Po pierwsze, ja bardzo, bardzo zachęcam do tego, żeby nie oszukiwać dziecka, czyli żeby nie udawać, że idzie do jakiejś cioci, nie opowiadać, że to będzie taka pani, która po prostu w ogóle uwielbia się bawić z dziećmi i spotkanie z nią polega na zabawie. I nie udawać też, że się gdzieś idzie w inne miejsce, tak? Czyli na przykład mówimy dziecku, że idziemy do McDonalda albo że nie wiem, idziemy na wycieczkę, a potem nagle hyc, skręcamy do jakiejś bramy, prowadzimy po schodkach, pff, tutaj jest taka pani. Bo czym to będzie skutkowało? Niepokojem, lękiem, stresem, no i rozczarowaniem, bo miało być fajnie, a jednak ta pani o coś pyta albo ta pani coś robi. Może jeszcze tak być, że rodzice zapowiedzieli zabawę i dziecko się bawi, ale może tak być, że ono powie, ale ja się nie chcę tym bawić. I pani psycholog, pan psycholog powie, ale słuchaj, to ja tutaj bym chciała, żebyś to zrobił, no bo, bo nie wiem, bo musi coś zbadać, bo musi coś sprawdzić, bo musi nad czymś popracować. I, no i nie będzie do końca tak, jak dziecko sobie wyobrażało, czyli że ono przyjdzie i będzie się bawiło tym, czym ono by chciało. Po drugie, ważne jest nastawienie rodziców. Ja jakby tutaj bardzo widzę takie duże przełożenie, czyli jeżeli rodzic się mocno boi tej wizyty, on jest zestresowany, to dziecko też będzie zestresowane. Czyli ważne, żeby rodzic nie traktował wizyty u psychologa jako jakiegoś czegoś, nie wiem, strasznego. Ym, tak niestety też będzie działało, jeżeli wprowadzimy nagrodę za wizytę u psychologa, tak? Czyli powiemy, teraz pójdziesz do takiej pani i jak ładnie się tam będziesz zachowywał, to pójdziemy do McDonalda. Oho, to znaczy, że ta pani coś zrobi złego, bo nagrodę tylko się ma za takie złe rzeczy, tak? I o ile niektórzy rodzice stosują taką zasadę w przypadku, nie wiem, dentysty, szczepienia, czegoś, co jest nieprzyjemne i co dziecko musi przetrwać i po prostu no nie ma wyjścia, tak? No i wtedy rzeczywiście ma to sens. Natomiast jeżeli będziemy tak robić właśnie z wizytą u psychologa, u fizjoterapeuty, u logopedy, no to jakby to się skojarzy z czymś dramatycznym. Co więcej, zdarza się, że dzieci takie przekupywane dużo słabiej współpracują, ponieważ jakby nie mogą się doczekać tej nagrody. I nawet jak lubią chodzić do psychologa, to na tych zajęciach będą po prostu rozkojarzone, bo będą czekały, aż one się skończą. Więc tego nie róbmy.
Potraktujmy to jako coś normalnego yy, i tyle, tak? I jakby takie rzeczy się zdarzają. Chodzi się w różne miejsca i dzisiaj pójdziemy do psychologa. Yy, I czasami właśnie najprościej to jest najlepiej, czyli właśnie powiedzenie dziecku, dzisiaj pójdziesz do takiej pani Asi, do pana Krzysia, do pani Iwonki, ta pani jest psychologiem. I czasami naprawdę to wystarczy. Są takie dzieci, które pytają, a kto to jest psycholog? Eee, a czasami nie zapytają. Można też powiedzieć, pójdziesz do pani Asi, pana Krzysia, pani Iwonki i tyle. No ale też dziecko może pytać, a po co, co to jest za pani? Więc jakby jeżeli powiemy e, właśnie, że ta pani jest psychologiem, czy ten pan jest psychologiem, no to jakby trochę objaśnimy. I tutaj pojawia się różnica za, w zależności od wieku. Jeżeli to jest dziecko małe, czyli takie przedszkolne, no bo młodsze dziecko raczej nie zada pytanie, tak? Dwulatki niektóre bardzo dobrze mówią, ale też raczej jeszcze nie pytają. No ale jakby dwulatek jakiś zadał pytanie, no to taką samą stosujemy tutaj zasadę jak z przedszkolakami. Czyli w przypadku przedszkolaków ja zachęcam, żeby mówić prosto, żeby mówić prostym językiem i żeby mówić, co tam się będzie działo, ale w taki sposób zrozumiały dla dziecka. Czyli nie mówić, że pójdziesz do pani psycholog, która się zajmuje diagnozą autyzmu, ponieważ podejrzewamy, że możesz mieć autyzm. No nie. Możemy powiedzieć, że psycholog i poczekać na to, czy dziecko zapyta. I jeżeli dziecko zapyta, albo jeżeli my będziemy chcieli, nie wiem, lepiej dziecko przygotować, wytłumaczyć, po to, żeby wiedziało, co tam się będzie działo, to yy, ja takie dwa patenty podpowiadam zawsze rodzicom przedszkolaków. Czyli po pierwsze, jeżeli dziecko będzie miało być diagnozowane, bo na przykład chcemy sprawdzić jego rozwój, czy chce, rodzice chcą diagnozę i wiedzą, że psycholog będzie diagnozował, to yy, ja nazywam to zagadkami, że ta pani ma takie różne zabawy i zagadki i pójdziesz i tam będziesz odpowiadał na takie różne zagadki. Raczej dziecko nie zapyta, a po co ta pani jest, dlaczego takie zagadki, tak? Raczej to będzie jakby okej, tak? I no i po prostu y, zostanie ciekawość dziecka zaspokojona. Więc y, często taka odpowiedź wystarczy, ale też takie nazwanie tego, co robi psycholog, może być y, no, adekwatne do rozwoju dziecka, no bo słowo diagnoza, test psychologiczny, no, nie jest słowem powszechnie stosowanym, y, jak się mówi do dziecka, tak? Więc jakby raczej dziecko nie zna takich pojęć. Y, Druga sytuacja, jeżeli dziecko ma jakieś problemy, to gwarantuję, że ono wie, że ma takie problemy. Czyli jeżeli przychodzimy z dzieckiem, które ma problem z wypróżnianiem, tak? Bo czasami do psychologa się trafia z takimi problemami, albo z dzieckiem, które ma problem z emocjami, albo które jest agresywne, albo które robi inne rzeczy, które są trudne dla nas, trudne dla niego, to naprawdę wie, że to robi. Natomiast nazwanie tego, słuchaj, pójdziesz do pani psycholog, bo masz taki, taki problem, może tylko zwiększyć lęk. Więc w takiej sytuacji, jeżeli przychodzimy do psychologa z dzieckiem z powodu jakiegoś takiego problemu, z którym dziecko się mierzy, z którym ma trudność, to zachęcam, żeby Na etapie dostosowanym do wieku powiedzieć mu o tym. I w przypadku młodszych dzieci, ponieważ zazwyczaj jest tak, że najpierw rodzic przychodzi na diagnozę yy, czy na taką konsultację sam, tak, jakby to jest pierwszy etap, czy konsultacji, czy diagnozy, to podpowiadam, żeby wtedy rodzic powiedział: słuchaj, pójdziemy do takiej pani Asi, pana Krzysia, pani Iwonki, ja już u niej byłam, bo czasami są takie różne trudne sytuacje, że ja się czasami denerwuję albo czasami się smucę i rozmawiałam z tą panią o tym. I ta pani jest psychologiem i psycholog pomaga w takich sytuacjach. I ty też czasami masz tak, że się denerwujesz i tak dalej. I chcę, żebyśmy razem porozmawiali, żeby pani nam pomogła, żeby pani powiedziała, co możemy robić, jak się tak denerwujemy. To jest jakby przygotowanie dziecka, tak, ale w taki sposób, że po pierwsze rodzic pokazuje, że on też ma problemy i że rodzicowi pomogło, że rodzic przetarł szlaki e, i nie zrzucamy całej odpowiedzialności na dziecko. Im starsze jest dziecko, tym bardziej to samo mówimy w inny sposób. No, starsze dziecko już jakby trudno zaprowadzić podstępem, bo trzy, cztero, pięciolatka można tak właśnie podstępem i ono wejdzie. Potem to się niestety przyprowadzane dzieci podstępem często nie chcą współpracować. Więc jakby nie zachęcam. Są triki na takie dzieci, ale no po co ten stres, który dziecku jest zafundowany w momencie, kiedy się okazuje, że to nie jest fajna pani, która ma po prostu pełno zabawek, tylko ona jednak coś chce i jednak męczy o te trudne tematy. Naprawdę dzieci to szybko wyczuwają. Ale jeżeli mamy ośmio, dziesięcio, już w ogóle nie mówię o nastolatku, to ważne jest, żeby tłumaczyć, żeby mówić, żeby pokazywać, ale żeby też rodzic mówił, że on sobie też czasem nie radzi, że czasem też on korzysta z jakiejś pomocy, że on czasem też rozmawia z kimś o swoich problemach. To jest bardzo ważne, czyli stworzenie takiego szerokiego kontekstu, nie pokazywania, nie pokazywanie, że to dziec- z tym dzieckiem jest coś nie tak. Bo zdarza się tak, że dziecko dowiaduje się od rodzica, że idzie do psychologa, idzie do szkoły i nie wie, tak? Rodzic nie przygotował, tylko użył słowa psycholog, no dziecko nie wie, ale ma bardziej wyedukowanych kolegów i koledzy wiedzą. O, psycholog to jest od psycholi. To on rozmawia z takimi dziećmi, które są zaburzone. O, to chyba ty masz jakieś problemy. No i wtedy dopiero się zaczyna, tak? Więc, więc tłumaczymy, wyjaśniamy, e, przygotowujemy dziecko. No i to, co może pomóc i też i psychologowi, e, ale jakby docelowo dziecku, tak? Bo to nie chodzi o to, żeby zadbać o komfort psychologa, tylko chodzi o to, że będzie pomagało też psychologowi dotrzeć do dziecka, to y, przygotować się na wizytę. Czyli ja bardzo lubię, myślę, że nie tylko ja, jak dziecko przychodzi z czymś, co lubi, przynosi jakąś ulubioną zabawkę, jakąś fajną książeczkę, którą chce mi pokazać. Mm, czyli możemy też poprosić dziecko, żeby coś przyniosło, żeby coś przygotowało, tak?
To słuchaj, pójdziemy do pani psycholog, to wiesz co, jakbyś jej przyniósł tam te swoje pieski, może jej pokażemy, tak? Albo weź tą swoją książkę, co my lubimy czytać, yy, i wtedy porozmawiamy, pokażesz pani, bo pani na pewno nie widziała takiej książki, albo może pani widziała, zapytamy, czy pani widziała, tak? No jak powiemy, tak powiemy, ale ważne jest, żeby dziecko też przyszło z czymś, z gadżetem właśnie i łatwiej będzie psychologowi zaczepić, ale dziecko też będzie przygotowane, będzie trochę miało kontrolę nad sytuacją. I tak naprawdę tyle. To są moje takie krótkie, proste triki, które mogą pomóc. Natomiast jeszcze wrócę do tego, co powiedziałam na początku, bo to jest dla mnie klucz i to jest dla mnie najważniejsze, czyli nie okłamujmy, nie oszukujmy, nie stwarzajmy negatywnej jakiejś atmosfery wokół tego, nie róbmy z tego sprawy jakiejś. Do psychologa chodzi się tak samo jak do lekarza. Nie wszyscy chodzą, ale nie wszyscy też do lekarzy chodzą, chociaż niektórzy powinni. Więc jakby nie ma w tym nic ani wstydliwego, ani strasznego, ani okropnego. Nie róbmy jeszcze tylko jednej rzeczy, nie straszmy psychologiem. Błagam, nie róbmy tego, bo potem jak dziecko będzie musiało pójść do psychologa, to może się okazać, że to słowo skojarzy mu się bardzo negatywnie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.